Żeby powstało cokolwiek w naturze, musi być tarcie. Żeby powstał człowiek, musi być tarcie między kobietą a mężczyzną. Przeciwieństwa, inne rzeczy. Kobieta i mężczyzna w pewnych rzeczach się nie zgodzą. Koniec, kropka. Mają inne myślenie, inny sposób patrzenia się na świat, w pewnych rzeczach się nie zgodzą. Są przeciwieństwami. I zawsze będzie jakieś tam tarcie, jakiś zgrzyt, bo w pewnych rzeczach się nie dogadają. I fizycznie musi być jakieś tarcie, żeby powstał człowiek. Musi być tarcie między dwoma ludźmi w formie opinii, dyskusji, żeby powstał jakiś nowy pomysł. Żeby powstało coś, musi być tarcie. To tarcie to jest stres. Na przykład, jeżeli jesteś malarzem, jesteś malarzem takim epickim, chcesz namalować niesamowity obraz, masz niesamowite pomysły, ewoluują te pomysły w twojej głowie, masz wizję, masz niesamowitą kreatywność i ta kreatywność ewoluuje i chcesz zrobić coś niesamowitego. Potrzebujesz stres, żeby coś powstało. Potrzebujesz jakiś termin. Potrzebujesz mieć jakiś stres, gdzie powie ci ktoś, do tego dnia musi być namalowany obraz. Wtedy będziesz ograniczony, ale to spowoduje, że powstanie obraz. Musisz powiedzieć, ok, na tym będę malował, takimi narzędziami będę malował i koniec, i muszę zrobić coś. Bo jeżeli będzie ewoluowało, ewoluował ten pomysł w twojej głowie i będziesz mówił, a nie, namaluję na takim materiale i użyję takie farby, a później użyję takie farby, ale potrzebuję większy kadr, a i musi być przedłużony termin i nie powstanie nic. Jak się ograniczysz, jak ktoś cię ograniczy, jak dostaniesz stres, to pewne rzeczy nie zrealizujesz. Ograniczysz się na coś, na taki obraz, takie kolory, takie rzeczy. Będziesz musiał wybrać. I coś powstanie poprzez ten stres. Będzie rzeczywiście istniał obraz. Nie będzie ta epicka wizja twoja, ale będzie coś. Będzie coś blisko tego. Będzie kropelka z tej twojej epickiej wizji. Ale będzie coś. I nie będziesz zadowolony, bo zostałeś ograniczony, bo miałeś więcej w swojej głowie, miałeś większe pomysły, ale zostałeś ograniczony. I nie było to przyjemne, ale coś powstało. Potrzebujesz stres, żeby coś powstało. Musimy się ograniczyć na coś, żeby coś było, nie? Nie możesz wszystko. Jeżeli na przykład jesteś osobą kreatywną, to potrzebujesz blisko siebie ludzi, którzy są bardzo przy ziemi, bardzo myślą logistycznie, kalkulują.
Finanse, księgowości, takie bardzo fizyczne rzeczy. Potrzebujesz takich ludzi, z którymi się nie zgodzisz w pewnych rzeczach, bo masz kreatywny umysł i masz wizje epickie i niesamowite rzeczy. Potrzebujesz takich ludzi, żeby było tarcie, żeby ci ograniczali trochę, żeby odpadały pewne pomysły z twojej głowy, żebyś się ograniczał tymi pomysłami na coś, żebyś coś zrobił. Jak masz firmę, jeżeli jesteś osobą kreatywną, to potrzebujesz ludzi, którzy będą ci mówili rzeczy, które nie chcesz słyszeć. Tego się nie da zrobić, tego się nie da zrobić, tego się nie da zrobić, to nie można, to nie można zrealizować, finansowo to nie da się, takie coś nie jest możliwe. I ty, jako kreatywna osoba z wizją, musisz cisnąć i próbować, i próbować przebić się przez to materialne rzeczy, przez te fizyczne rzeczy, przez, przez to, przez tą, przez te księgowości, przez tą logistykę. Będziesz musiał cisnąć i cisnąć, ograniczać się trochę i cisnąć i cisnąć ze swoją wizją, aż coś wyjdzie. Tak samo osoba, która jest bardzo przy ziemi, taki, taka osobowość typu menadżer. Jeżeli menadżer działa, ma taką pracę, że wszystko jest obliczone, wszystko wiem jak zrobić, wszystko jest na miejscu i robię codziennie te same rzeczy, to nie powoduje jakiejś ewolucji. Taki, taka osobowość typu menadżer potrzebuje jakąś osobę z wizją, z kreatywnością, nieograniczoną, która będzie pchała w tą stronę i mówiła, da się zrobić to, może to jest możliwe, idziemy tam, zrobimy to. I ten menadżer będzie mówił, nie da się, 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 aż będzie pociśnięty, nie będzie mu się to podobało, że są zbyt epickie te wizje i będzie mówił, że się nie da, aż w końcu gdzieś będzie jakieś porozumienie i pomyśli sobie ten menadżer, że coś jest możliwe, może uda się ten niesamowity pomysł, jakoś to obliczyć logistycznie, księgowości i to i wszystko i może jakoś coś z tego wyjdzie. I obie strony się stresują, i ta kreatywna osoba, i ten menadżer stresują się, ale coś powstanie. Dam kolejny przykład. Jeżeli ty jesteś zmęczony codziennie i nie masz energii, i jesteś zestresowany tym, że nie masz energii, jesteś wymęczony, wykończony i to cię stresuje, to jest dodatkowy stres, nie? Chcesz być mniej zestresowany, więc wpadasz na genialny pomysł. Będę się wysypiał. Obliczysz, odkryjesz, że potrzebujesz na przykład dziewięć albo osiem godzin, albo siedem godzin. Potrzebujesz tyle snu dziennie, nie? I organizujesz swój czas tak, żeby iść w odpowiedniej porze spać, żeby się wyspać. I wysypiasz się. Wysypiasz się.
I będziesz miał mniej stresu. Nie robisz to po to, żebyś nie miał stresu. Żebyś wstał i mówił, a teraz mój dzień będzie szedł fajnie i nie będzie stresu. Nie. Jeżeli wysypiasz się po to, żeby się nie stresować, to w ciągu dnia nie będziesz robił rzeczy, które cię stresują. I to, że jesteś wyspany, spowoduje, że będziesz zmulony. Wiele ludzi nagle się wysypia, zaczyna się wysypiać, ale nic nie robią więcej i chodzą zmuleni. Wysypiasz się po to, żeby mieć więcej energii, żeby przyjąć więcej stresu z wyboru, żeby zrobić rzeczy trochę bardziej stresujące, jakiś na przykład intensywniejszy trening, albo trochę więcej pracy, albo trochę więcej mentalnej energii włożyć w coś, nie? Zestresować się. Po to się wysypia, żeby mieć więcej energii, żeby się zestresować intencjonalnie, żeby coś powstało więcej. Bo jeżeli nie chcesz się stresować, to nie powstanie nic. Chyba że twój wybór jest taki, że chcesz zostać mnichem, iść gdzieś w góry i medytować. Jeżeli to jest twoja misja, okej, idź. Jak najbardziej. Pewni ludzie mają taką misję i czują to i spełniają się w taki sposób. Według mnie nie każdy jest stworzony do tego, żeby siedzieć w górach i żyć w takim absolutnie zen i nie czuć stresu. Myślę, że wiele ludzi są na tym świecie po to, żeby stworzyć rzeczy, żeby popchać świat do przodu, żeby zrobić coś niesamowitego, żeby przeżyć coś niesamowitego, żeby odkryć coś niesamowitego. Więc, żeby coś powstało, musi być stres. I dobrze jest to zrozumieć, zaakceptować to. Do punktu, gdzie na przykład przychodzi twój mąż, twoja żona, twoje dzieci, podchodzą i jest tarcie, nie? Nie zgadzamy się w czymś, ktoś ci mówi, ej, tak nie jest, wcale tak nie jest. Ty masz jakąś opinię i ktoś ci mówi coś przeciwko tobie. Dobrze jest zrozumieć, że potrzebujesz stresu do punktu, gdzie jak takie rzeczy się przytrafiają, żeby widzieć to inaczej, żeby nie myśleć sobie, o nie, teraz ta osoba sprawia, że ja się czuję źle, ja muszę się bronić. Nie, to jest dobre. To jest trochę tarcia. Czy stać mnie na to? Czy mam zapas energii, żeby się postresować trochę? Zazwyczaj masz. To nie jest ogromny stres. Jak patrzysz na tą sytuację, gdzie na przykład jest jakaś sprzeczka z twoim partnerem na przykład, jak patrzysz się na to inaczej i rozumiesz, że to jest stres, to jest tarcie, to jest próbowanie jakie, odkrycia jakiegoś porozumienia, jakiejś konfiguracji, gdzie tak może się porozumiemy, tak może przejdzie trochę moje i trochę twoje i coś, coś wyjdzie z tego, nie? Jak patrzysz na to w taki sposób, że to jest potrzebne, żeby powstało coś lepszego, to nie jest to taki intensywny stres nagle.
Nagle nie fazuje cię ten stres. Nagle jest odczarowany ten stres i rozumiesz, że to jest normalne. I przyjmujesz takie sytuacje z przyjemnością, że siedzimy, dyskutujemy, dyskusja jest niewygodna. Aktywują się w tobie pewne rzeczy, które ci się nie podobają, bo ktoś mówi coś i jest przeciwko twoim przekonaniom. I chodzi o to, żeby przeżywać to, dyskutować, siedzieć w tym i rozumieć, że to jest okej. Żeby się uśmiechać na takie sytuacje, a nie panikować. O nie, będę, czuję się źle, nie mogę wytrzymać. Żeby znosić to i rozumieć, że to jest potrzebne.